Dobry wieczór Państwu, drodzy widzowie naszego koncertu. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w miejscu tak wiele znaczącym dla historii polskiego filmu. To właśnie tutaj Gustaw Holoubek sięgał po broń w obronie naszych wartości, które także i dziś okazują się bardzo ważne, które należy chronić i strzec.
I need you! I need you! You, you! I ty! I ja! Wszyscy tego pragną! O tak! O tak! Ruszcie się! Hej, hej! Ruszcie się! Pocałujcie! Przytulcie kogoś, kogo macie blisko siebie i ty, i ja! Wszyscy bardzo pragniemy miłości, zapewniam was! Yo, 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 yo! I need you!
Przyjdzie na to czas, przyjdzie czas, przyjdzie czas na spacery w srebrny zmierzch. They made the statue of us, they made the statue of us. The tourists come and stay with us. The sculptor smiles sings, regard they made a statue of us. They made a statue of us. The noses have begun to rush.
The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. Touch of your hand says you catch me whenever I fall.
Dziękujemy Państwu i do zobaczenia za rok.
Dobranoc Państwu.